Cześć fani Kozmo. Przerywamy łamiącą wiadomością. Miało być dzisiaj o tym, jak wożę Kozmo, ale mam newsa, którego pewnie z moich social mediów już znacie, ale ci, którzy tylko tu zaglądają na, na YouTube'a, dopiero teraz się o tym dowiedzą. Mam w końcu wyznaczony test badania I V A, badania dopuszczającego do ruchu w Wielkiej Brytanii. Zanim do tego dojdziemy, to jeszcze raz pragnę podziękować wszystkim, bez których by to nie było możliwe, wszystkim, którzy zrzucili się na zrzutkę, mm, którzy udostępniali tę zrzutkę. Jeszcze raz Wam dziękuję. To są cegiełki, te droższe, które już się pojawiły na aucie, kilka logotypów. Również na aucie pojawią się logotypy osób, które bardzo pomogły mi z samą zrzutką, z udostępnianiem tej zrzutki, z przygotowaniami aut. W każdym razie nie ma tu też jednej kluczowej osoby, bez której tej zrzutki by nie było. Ona się pojawi niedługo w jednym z materiałów, także będzie miała specjalną jakby obecność, czas antenowy. A właściwie to mi bardziej zależy na tej osobie niż jej, żeby u mnie była, ale wiadomo, yy, będzie w os-, osobnym odcinku to taka niespodzianka. Yy, a co do samego testu. Test mam wyznaczony na trzydziestego czerwca w Derby z samego rana. Yy, to, że mam ten test i będę mógł na jedną z takich stacji diagnostycznych pojechać, to jest akurat zdjęcie z osiemnastego roku. Już wam wspominałem, że byłem wtedy w, na innej stacji, a z takim jakby wirtualną prezentacją wydrukowaną punkt po punkcie według schematu tego badania, co, jak mam auto zbudowane, i byłem tam po konsultację. I na taką stację tylko tym razem w Derby poja-, pojadę w końcu, dopuści ten samochód, znaczy to najpierw będzie badanie techniczne, potem będą już formalności związane z rejestracją. Natomiast najważniejsze, że mam te skierowanie na to badanie techniczne, to oznacza, że przeszedłem jakby taką formalną weryfikację, że faktycznie mogę ten mój samochód w Wielkiej Brytanii rejestrować, co było największym znakiem zapytania, czy to się uda i ile będzie trzeba papieru wysyłać, czy będzie trzeba jakieś dodatkowe papiery. Udało się właściwie standardową procedurą, bez żadnych dodatków, bez żadnego stawania na głowie. Wszystko jest fajnie, idzie do przodu. Samą, co do właśnie przygotowywania auta do, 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 do tej, cały czas pomaga mi Craig z Lister Bells Specialist. On buduje repliki Stratosów. Aktualnie czeka na garść świeżych zdjęć, bo jeszcze jakieś mówi, że jeszcze pisał mi ostatnio, że jeszcze ma jakieś zastrzeżenia, co mógłbym poprawić, ale nie mam aktualnych zdjęć po ostatnich poprawkach, czyli tego wnętrza, które zrobiłem i tych, tych peklipsów na, na wszystkie, wszystkie przebiegi.
I, ale w tej chwili no, auto stoi akurat y, poza Wa- Warszawą, w której na co dzień mieszkam, a jest w Opolu, w Kasporcie, u moich przyjaciół, z którymi się znamy ze dwadzieścia lat, u braci Kamila i Macieja w Kasporcie. U nich stroiłem silnik, u nich też, też byłem teraz na poprawki, żeby się upewnić, że mm, zmieszczę się w tej normie spalin, którą Anglicy wytyczyli. I co ciekawe, nie jest to tak, jak żartowałem wcześniej wśród znajomych, że będzie program Volkswagen. Nie, to jest w ramach normalnego tego wystrojenia silnika. On, on łapie się w tych, w tych normach bez problemu, także tutaj pozytywne zaskoczenie. I dopiero po weekendzie odbiorę samochód od nich. Oni też mi zrobili parę poprawek takich mechanicznych. Tam był problem ze kolejny raz ze skrzynią biegów, gdzieś tam spod chłodniczki oleju coś się delikatnie tam się pociło. No takie ogólnomechaniczne drobiazgi, które są niezbędne do tego badania. Wyłapali tam, tam z tyłu jakieś niedogodności i O, o czym powiem oczywiście w następnym odcinku. Następny odcinek w takim razie zrobię od nich i, i, i opowiem, co tam robiliśmy. Natomiast sama ta, sam ten termin badania technicznego trzydziestego czerwca spowoduje, że muszę odpuścić teraz targi trzeciego, czwartego, targi w Wielkiej Brytanii, ponieważ też logistycznie nie udało się. No, miejsce, w którym planowałem, że będę miał samochód przez ten czas, aktualnie jest niedostępne, będzie dostępne dopiero w drugiej połowie lipca, więc no nie było, nie, nie mam jak tam zawieźć na targi, pokazać samochodu i potem przytrzymać go przez miesiąc do badania technicznego. Z drugiej strony też uznałem, że nie chcę pokazywać samochodu przed badaniem technicznym, wolę już po badaniu technicznym, czyli być może się załapię na National Kit Car Fest, i który będzie w drugiej połowie lipca i, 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 i mam nadzieję, że też to wszystko się uda. No, Craig mi troszeczkę ostudził ostatnio zapał, że przy, jak jest auto pierwsze od zera zbudowane, to z reguły ten pierwszy test nie zawsze wychodzi zaliczony, ale może myślmy pozytywnie, do tej pory tyle się udało zrobić, to dlaczego miałoby się nie udać? A moje auto jest w miarę kompletne i, i myślę, że, że samym swoim a, jakby kompletnością, skalą, ile można było sa- samemu zbudowałem taki samochód, znaczy z pomocą wielu znajomych, ale że powstało takie auto dość mocno przemyślane w wielu aspektach. Myślę, że, że, że jeżeli będą jakieś naprawdę drobiazgi, niedogodności, to, to ta skala kompletności tego projektu jakby je przysłoni i myślę, że nie będzie jakichś większych problemów, żeby diagnosta gdzieś specjalnie do czegoś się przyczepił, do jakiejś, nie wiem, delikatnej jednej ostrej krawędzi. Mam komplet uszczelek krawędziowych na tą wycieczkę, także jak będzie trzeba, że coś jest nie tak, to zaraz uszczeleczką dookoła i, I powinno przejść. No dobrze, to ja Wam dziękuję za dzisiejszą obecność, za wysłuchanie tego, co miałem do powiedzenia i zapraszam Was za tydzień. Za tydzień będziemy w Opolu. Cześć, na razie.